Cześć, tu Borg, RetroGralnia. Po przerwie związanej z pracami nad Games and Vintage Days Wrocław, a później odchorowywaniu samej imprezy, witam się z Wami w kolejnym odcinku Tygodnia z Retro, który tym razem można by chyba nazwać nawet miesiącem z retro. Jeśli idzie o naszą imprezę, to na szczęście, <laughs> głównie dla mnie, który Was do niej przez ostatnie 10 miesięcy usilnie namawiał, wyszło nam całkiem dobrze. Ponad 1200 metrów kwadratowych pełnych soczystego retro, ponad 12 tysięcy odwiedzających, rzecz jasna wliczając to w sporą ilość fanów kultury wschodu. Masa ciekawych gości, świetnych prelekcji, super noc koncertów i demosceny i generalnie bez większych wtop. Uff, na szczęście nie wyszedłem przed wami na łosia. Jeśli chcecie obejrzeć część prelekcji, jakie odbyły się na imprezie, wrzuciłem je już na YouTube'a. Możecie zobaczyć je na tej liście. No ciekawe, czy zobaczymy się za rok. Teraz czas na newsy. Postaram się Wam przekazać w sumie te najważniejsze z ostatniego miesiąca, jak objawienie się THE A1200, ale zacznijmy od czegoś innego. Nowe Commodore jak zwykle pochwaliło się postępami w pracach nad komputerem Commodore 64 Ultimate. Na kanale Retro Recipes znaleźć można blisko 20-minutowy film z przechadzki po fabryce produkującej maszyny, która, tu nie ma większego zaskoczenia, okazała się być fabryką PCBWay z zawieszonymi wszędzie banerami Commodore. Przyznam się, że jak mega wspieram ten projekt i sam czekam na zamówionego już nowego Commodorka, to zawsze jak oglądam te filmy z Retro Recipes, czuję taki mały cringe. Tutaj jakby przez te banery fabryka PCBWay nagle stała się fabryką Commodorka. Osoby, które zakupiły nowy komputer, otrzymały ostatnio także maila, a w nim podziękowania od Leonarda Tramiela, syna Jacka Tramiela, twórcy Commodore, z podziękowaniami za wsparcie i zaufanie, jakie otrzymał projekt od fanów, czyli od nas. Dalej z maila dowiadujemy się także, że dosłownie tygodnie dzielą nas od rozpoczęcia się wysyłki oraz że jak na razie nie czekają nas żadne przykre niespodzianki związane z cłami, choć to akurat dotyczy głównie Amerykanów. Inna sprawa, że siostrzany projekt nowych klawiatur do Commodorka, które częściowo wchodzą w skład tego nowego komputera, choć same w sobie są też osobnym produktem, od 2 miesięcy nie otrzymał żadnego update'u, co jest stanem dość nietypowym, bo do tej pory jego autor informował właściwie co tydzień o jakimś nowym wydarzeniu. Być może jest teraz zapracowany i wszystko wyjaśni się na dniach, ale jeśli się okaże, że osoby, które kupiły kilka miesięcy temu Commodorka Ultimate, otrzymają swoje komputery z nowymi klawiaturami przed osobami, które same klawiatury zamówiły już ponad rok temu, no to będzie wtedy lekka lipa. Chociaż dla mnie to w sumie nie ma znaczenia, bo jak prawdziwy pelikan czekam na obie paczki. Podobnie sprawa ma się z konsolą Super Station One od takiego Udona, której produkcja wchodzi już praktycznie w ostatnią fazę. Gotowa jest już obudowa, udało się pokonać problemy z odczytem płyt CD z PlayStation 1, praktycznie gotów jest także odpowiednio zmodyfikowany i uprzyjaźniony system operacyjny fork Mistera FPGA i tylko płyta główna, która miała być ostateczną wersją, zrobiła małego psikusa i wymaga, czy raczej wymagała małej poprawki. Tak czy owak zapowiadany ostatnio termin rozpoczęcia wysyłek, pierwszy tydzień listopada, w tym momencie nie wygląda na zagrożony. Tutaj naprawdę można oczekiwać, że konsole trafią do domów odbiorców, w tym mojego, jeszcze przed świętami. Wiemy już nawet, jak będzie wyglądać pudełko i że będzie nawiązywać do wzoru PlayStation 1 z regionu NTSC. Idąc tym tokiem dodam jeszcze, że ostatnia z maszyn FPGA, o jakiej dzisiaj Wam powiem, trzecia edycja ZX Spectrum Next, też się pochwaliła czymś. No ale czym? Ano tym, że zakończyli oni projektowanie nowej wersji płyty głównej i niedługo będą przechodzić do testów. Ale szczerze to ja myślałem, że ten etap projektu ZX Spectrum Issue 3 miał już za sobą w momencie <laughs> rozpoczęcia zbiórki w te wakacje. No cóż. Dobra, a teraz fajna informacja dla pececiarzy i to taka niezwiązana z żadnymi wydatkami. Pojawiła się nowa, właściwie pierwsza wersja nowego DOSBoxa, a dokładnie jego forku o nazwie DOSBox Pure. I muszę powiedzieć, że na takiego DOSBoxa czekałem. Wersja ta potrafi bez żadnej łaski i wcześniejszej konfiguracji odpalać gry spakowane w zipie. O taki <laughs> DOSBox nic nie robiliśmy. Program emuluje także kartę 3DFX Voodoo, karty dźwiękowe MIDI z obsługą plików SoundFonts i także MT32. No i pozwala też na prostą instalację systemów operacyjnych do Windowsa 98 z plików ISO włącznie. Także mega fajna rzecz. A teraz zupełnie inna rzecz. Kojarzycie konsolę Intellivision? To zaskakujące, ale chyba nie rozmawialiśmy nigdy na jej temat na kanale Retrogralni. Może trzeba byłoby to zmienić, muszę pogadać z Frabim i namówić go na film. Ale w każdym razie to dość znacząca konsola, głównie w Ameryce, wydana w roku 79, co zaskakujące oparta na architekturze 16-bitowej z dźwiękiem na AY i grafiką naprawdę niezłą jak na moment wydania. Była też całkiem niezłym konkurentem dla Atari. I co ciekawe, niedawno Atari wykupiło prawa do tej marki i właśnie z nich skorzystało. Już teraz za około 600 zł możecie zamówić nowe Super Hiper Intellivision Sprint, konsolę będącą mini wersją swojego oryginału, wyposażoną w 45 gier, dwa bezprzewodowe pady z klawiszami numerycznymi, bo takie wtedy to pady się robiło, oraz nakładkami na te pady dla każdej z gier osobno. Generalnie jak patrzę na ten projekt, to mam w głowie <laughs> lekki mętlik, bo znowu konsolę sprzedaje teoretycznie Atari, ale tak naprawdę sprzedaje je dystrybutor Plaion, ale spoglądając na system operacyjny konsoli i tym, czym właściwie jest, można spokojnie stwierdzić, że stoi za tym technologia z konsol Retro Games Ltd, czyli tych wszystkich konsol D coś tam mini. Konsolka generalnie wygląda mimo to super. Te 45 gier to prawdopodobnie wszystkie sensowne, jakie wyszły na tą platformę i tylko cena jest na moje oko ciut za wysoka. Ponad 600 zł to prawie 200 zł drożej niż inne miniaturki z tej klasy i w sumie od tego samego producenta, bo Atari i Retro Games Ltd liczę tutaj wspólnie. Tak samo jak mogę liczyć chyba na to, <laughs> że tak jak i w przypadku DA400, Atari 400 Mini, mogą nas tutaj niedługo czekać całkiem spore obniżki cen troszkę po premierze. A propos Retro Games Ltd, oto w końcu jest ona, już całkiem oficjalnie ogłoszona, DA1200, czyli zapowiadana od wielu, wielu lat D-Amiga Maxi. Czego dowiedzieliśmy się nowego? Przede wszystkim tego, że do sklepów trafi w czerwcu przyszłego roku, ale zapłacić za nią już będziemy mogli tak naprawdę od 10 listopada. Cena około 800 zł, czyli całkiem nieźle. No ale co tak dokładnie dostaniemy? Przede wszystkim komputer wzorowany na wyglądzie Amigi 1200 z pełną działającą klawiaturą. Dodatkowo w zestawie amigowy pad znany z DA500 i D-Spectrum, a także myszka taka sama co w DA500, co w sumie nie jest do końca pasujące do tego komputera, bo ta kanciasta trumienka nie była już dodawana do 1200. No ale można zrozumieć chęć oszczędzenia i nieprodukowania dwóch modeli myszy. Co w środku? Nie do końca wiadomo, ale na pewno będzie tam w środku 25 amigowych gierek, w tym Settlersi 2. Nowa gra mająca naprawdę spore wymagania, które emulowana Amiga będzie musiała spełniać. Także sprzętowo będą musiały tam siedzieć całkiem sensowne bebechy. Liczę, że dowiemy się już niedługo dokładnie jakie. No i do tego mamy dostać też pełen system operacyjny Workbench, ale nie wiadomo jeszcze w jakiej wersji. Innymi słowy, na razie mamy więcej pytań niż odpowiedzi, obyśmy te dostali w momencie startu przedpłat, a nie na wakacje. Zastanawiacie się, czy to będzie hit czy kit? No zobaczymy. Mnie to kusi choćby kupić do samej recenzji. Dobra, myślę, że po dłuższej przerwie tyle newsów Wam wystarczy na dzisiaj. Za tydzień mam nadzieję już jakiś film naprawdę merytoryczny. Do zobaczenia. Borg, Retrogralnia.